Brak motywacji w firmie? A może po prostu nikt nie powiedział pracownikom, po co tutaj są? Jak mają pracować, jak mają działać. Twoim ludziom nic się nie chce? Powiem Ci coś kontrowersyjnego. To niekoniecznie ich wina. Jeśli twoi ludzie nie wiedzą, dokąd zmierza firma, co ma dla nich sens, kto za co odpowiada i kiedy mają powiedzieć zrobiłem, to naprawdę trudno oczekiwać zaangażowania. Nie benefity, nie, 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 nie owocowe wtorki, to nie zmieni danej sytuacji, którą masz w firmie. Teraz nawiązując do poprzednich materiałów, które zostały nagrane, mówiliśmy tam o tym, że pracownicy, kadra menedżerska, właściciele rysują różny obraz. Mówiliśmy o sytuacji, gdzie skonfliktowany zarząd całkowicie ma inny pomysł na to, by firmę rozwijać. Czyli na etapie początkowym mieli ochotę na to, żeby firma działała w taki i w taki sposób i razem wspólnie zbudowali ją. W pewnym momencie konflikt spowodował, że oni mają jednak już inny pomysł na. To tak tutaj mamy rozwinięcie. Często jest tak, że patrzymy na pracowników. Ja zazwyczaj staram się patrzeć na właścicieli i staram się tłumaczyć właścicielom, że hej, jeżeli widzisz te poszczególne problemy u pracowników, widzisz brak zaangażowania, to, że im się nie chce, to pytanie jest, czy to nie jest odbicie, twoje odbicie. Czy to nie jest tak, że to ty tak wyglądasz? Czy to nie jest tak, że ty pozwoliłeś na to? Czy to nie jest tak, że dałeś na to zgodę? No niestety, prawda tutaj może boleć. To nie za bardzo chciałbym biczować, bo to też nie o to chodzi, ale chciałbym dotrzeć tym przekazem do właścicieli, by zauważyć pracowników, by spojrzeć na nich, by zwrócić uwagę na powody. Hej, dlaczego tak jest? Niestety zauważyliśmy, że właścicielom, pracownikom trudno jest na pewnym etapie diagnozować i trudno jest też szczerze rozmawiać. Oni bardziej chcą, by szepnąć komuś do ucha informację, by ktoś z czarodziejską różdżką podpowiedział, czy zaczął pracować w taki sposób, by te problemy rozwiązać. I nie ma nic z tym złego. Dlatego też najczęściej tutaj audyt procesów biznesowych pomaga i odpowiednie rozwiązania. Ale też musisz zwrócić uwagę na to, że jeżeli pracowników nie słuchasz, jeżeli ich nie wdrożyłeś odpowiednio, jeżeli nie ma dokumentacji, jeżeli nie słuchasz ludzi, jeżeli jesteś głuchy na informacje, które docierają od pracowników, jeżeli nie rozwiązujesz ich problemów, jeżeli ignorujesz to, co mówią, nie dmuchasz w skrzydełka, to pracownicy nie czują, że się realizują. A czy to nie jest tak, że pracownicy, którzy przychodzą do firmy, powinni mieć poczucie realizacji? Czy to nie jest tak, że pracownik oddaje całe swoje serce, jeżeli ma możliwość taką, by się spełniać? No chyba tak jest. Dlatego warto jest zwrócić uwagę na to, w jaki sposób i co komunikują ci pracownicy. Weź pod uwagę całą firmę, że siłą są twoi ludzie, że ty jesteś kapitanem statku. Więc jeżeli widzisz, że pracownikom się nie chce, to jest dokładnie tak samo, jakbyś powiedział, płyniemy na wschód, a pracownicy płyną na zachód. No, należy to naprawić. Tutaj nie receptą jest to, by pracowników zwolnić i zatrudnić następnych, bo niekoniecznie musi to rozwiązać problem. Należy jak najszybciej znaleźć podstawy, przyczyny, powody tej sytuacji. A jeżeli masz taką sytuację, to najpewniej jest tak, że kilka miesięcy wstecz czy inni pracownicy dawali ci podobne sygnały lub kształtowali podobną sytuację. Jeżeli masz taką sytuację, jeżeli mierzysz się z tym, to myślę, że jak najszybciej powinieneś się ze mną spotkać. Powinniśmy chwilkę porozmawiać, zastanowić się nad tym, czy jestem w stanie Tobie pomóc. Ja jestem przekonany, że na pewno tak. Ale jeżeli widzisz taką potrzebę, to spotkajmy się. Na pewno znajdziemy rozwiązanie, na pewno postaramy się jak najszybciej zadziałać, by Twoja firma realizowała cele, bo tutaj w tym wszystkim chodzi o jedną rzecz, o generowanie przychodu, zysków, a w tym potrzebni Ci są ludzie. Jeżeli ludzie mają interes w tym, by realizować Twoje cele, to wtedy płyniesz, to wtedy działasz, to wtedy firma funkcjonuje, to wtedy naprawdę w odpowiedni sposób ten cel jest realizowany i pieniądze płyną do firmy. Zachęcam do spotkania, spotkajmy się, porozmawiajmy i działajmy razem wspólnie.